W samo południe na nieparyskim bruku, w lipca leniwy dzień, w słońcu słodkim jak sen, w samo południe na nieparyskim bruku, co wydarzyło się? Oto spotkali się, oko w oko, na rogu dwu toczących wojnę ulic, z Nadbrzeźnej jedni, wąskiej magistrali zaś drudzy z ulicy Jezuickiej Rury. Słońce powinno, ale się nie skryło za obłok biały na czas trwania bitwy. Z Nadbrzeźnej czterech równych wzrostem było i tamtych czterech. Piąty się nie liczy, szczeniak. Stał z boku, kiedy się starsi trzaskali, kiedy sobie zęby i żebra liczyli. Ostro się wzajem trzaskali chłopcy, bez pudła chłopcy sypali się z garści. W powietrzu błyskał tu i tam scyzoryk. Urodą bliźnich któż by się tam martwił. W samo południe na nieparyskim bruku, w lipca leniwy dzień, w słońcu słodkim jak sen, pod niezmierzonym spokojem ogromu błękitu, płynęła młoda krew.